Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R8. Sponsorem magazynu Darz Bór jest X-Yacht, producent odzieży łowieckiej z kamuflażem dymorficznym. Na program zaprasza Państwa dystrybutor marki Vanguard, producenta niezawodnych akcesoriów myśliwskich.
Witam Was w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór. Tym razem prosto z targów Hubertus Expo 2016. W związku z tym, że ja prowadzę te targi, jestem troszkę zajęty, pomagać mi będzie dzisiaj kolega Jarek Kowalski. A więc zapraszamy Was do oglądania, do tego, co się wydarzy.
A wydarzy się bardzo wiele, bo zabierzemy Was na spacer po największych i najlepszych polskich targach dla myśliwych i sympatyków łowiectwa, strzelectwa i rekreacji. Sprawdzimy, czy rzeczywiście każdy mógł znaleźć tam dla siebie wymarzoną broń i akcesoria oraz jakie inne atrakcje przygotowali organizatorzy, by czas spędzony na targach przez każdego odwiedzającego był dla niego pełen wrażeń i pozytywnych doznań. Zapraszamy. 13. edycja targów Hubertus Expo przyniosła wiele zmian. Pierwszą wyraźną była zmiana terminu imprezy, którą przeniesiono z końca kwietnia na trzeci tydzień marca. Dzięki temu wszyscy najwięksi producenci broni i akcesoriów mogli po raz pierwszy w Polsce pokazać tu swój sprzęt tylko 2 tygodnie od ich europejskiej premiery. Kolejnym ważnym aspektem było to, że marzec to czas, gdy każdy z myśliwych robi porządki w swojej myśliwskiej szafie i zastanawia się nad zmianą albo dokupieniem potrzebnego mu wyposażenia. Na gdzie najlepiej podejmować tego typu decyzje? Oczywiście w miejscu, gdzie tego sprzętu jest najwięcej, czyli na targach. Ilość osób, które chciały każdego dnia dostać się do hal targowych, była naprawdę imponująca. Setki osób od rana przez pół dnia potrafiło stać w kolejce, by dostać się na tegoroczną imprezę.
Jest początek dnia i tak naprawdę ilość odwiedzających jest bardzo imponująca, wręcz przerażająca. Nawet sami organizatorzy, podejrzewam, są przerażeni i nawet nie spodziewali się takiej ilości gości, jak również my sami. Ale to tylko jest powód do zadowolenia, ponieważ jak widzimy, społeczeństwo nasze jest bardzo zainteresowane łowiectwem i naszą tradycją. I to jest super.
Gdy tylko udało się przedostać przez tłumy oczekujących, na samym wejściu witała nas muzyka łowiecka w wykonaniu sygnalistów. Dzięki temu od razu chwilowa złość i zniechęcenie długą kolejką mijały bezpowrotnie. Wchodząc do hal wystawienniczych ogarniało nas od razu wrażenie, że trafiliśmy do łowieckiego raju, pełnego zabawek dla każdego dużego chłopca i dziewczynki zajmujących się polowaniem. Targi Hubertus Expo to zawsze idealne miejsce na spotkanie myśliwych i osób, którym dobro łowiectwa zawsze leży na sercu. Tegoroczne targi, podobnie jak poprzednią edycję, miał szczęście poprowadzić pan redaktor Przemek.
Witam serdecznie Państwa na 13. Targach Łowiectwa, Strzelectwa i Rekreacji Hubertus Expo 2016. Na wstępie chciałbym powitać pana wiceministra środowiska Andrzeja Koniecznego, przedstawicieli Ministerstwa Rolnictwa, przedstawicieli Ministra Środowiska, parlamentarzystów, prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej kolegę Andrzeja Gdulę, łowczego krajowego doktora Lecha Blocha, a także przedstawicieli Naczelnej Rady Łowieckiej, łowczych okręgowych i myśliwych oraz wszystkich zaproszonych gości.
Powiem, że jestem bardzo wzruszony i zaszczycony tym, że możemy być tutaj razem. Zbieractwo, myślistwo, łowiectwo jest dziedzictwem kulturowym naszego narodu. Bez względu na podziały, na różnice zdań, różnice poglądów, łowiectwo zawsze łączyło nas razem. Tworzymy brać łowiecką. Wśród braci łowieckiej jest bardzo dużo leśników, ale tak naprawdę reprezentowane są wszystkie zawody, profesje, zainteresowania, zamiłowania.
Szczęść Boże i Darz Bór. Darz Bór. Ja może rozpocznę tak od tego podłoża stworzenia, od słów Boga i chcę powiedzieć, że to jest bardzo mocny argument na to, aby bronić łowiectwa. I aby również mieć ten argument w stosunku do tych, którzy nas często atakują. Pan Bóg powiedział, czyńcie sobie ziemię poddaną. Czyli wszyscy myśliwi, sympatycy łowiectwa i myślistwa są tymi, którzy wypełniają testament Boży.
Bo my gospodarujemy, my polujemy, my dajemy tą kulturę i tradycję łowiecką.
Słowa, jakie padły z ust zaproszonych gości w czasie oficjalnego rozpoczęcia targów, na pewno wywarły na każdym wielkie wrażenie. Usłyszeć można było, że nasza pasja jest tą, która potrafi łączyć różne środowiska i że jesteśmy potrzebni dzikiej przyrodzie po to, by zachować ją w jak najlepszej kondycji dla kolejnych pokoleń. Po uroczystym otwarciu wszyscy udali się na zwiedzanie ekspozycji targowych oraz na czasem niezłe zakupy. Atrakcji czekających na zwiedzających oprócz samych zakupów było znacznie więcej. Wszędzie widać było sokolników, a także myśliwych z czworonożnymi przyjaciółmi. Na wielu stoiskach można było obejrzeć pokazy działania sprzętu, przymierzyć się do nowej lunety, czy znaleźć dla siebie nóż myśliwski, którego będą mogli pozazdrościć nam nie tylko koledzy po strzelbie, ale nawet kolekcjonerzy. W ofercie targowej nie zabrakło także innych akcesoriów pozwalających wyróżnić się z tłumu. Odwiedzający mogli znaleźć dla siebie całą masę ubrań, butów czy kaloszy w dowolnym kształcie, kolorze czy kamuflażu. Jednak to, co najbardziej cieszyło oko, to broń. Targi Hubertus Expo 2016 oferowały zwiedzającym możliwość zapoznania się z wszystkimi najlepszymi markami broni dostępnymi na polskim rynku. A były tu m.in. Antonio Zoli, Browning, Sauer, Blaser, CZK, Benelli, Anschutz, Mauser, Sako, Mannlicher, Winchester i wiele innych. Oczywiście nie mogło tu zabraknąć optyki. Swarovski, Delta Optical, Vortex, Meopta, Schmidt & Bender czy też Zeiss. To sprzęt, który czekał, by znaleźć się w rękach chcących go wypróbować. Oprócz możliwości poznania z bliska nowości rynkowych i zrobienia doskonałych zakupów, organizatorzy zadbali także o aspekty edukacyjno-rozrywkowe. Na scenie głównej cały czas odbywały się pokazy klubów pasjonatów działających pod skrzydłami Polskiego Związku Łowieckiego i nie tylko. Były pokazy sokolnicze, były psy i to czasem takie, których do tej pory nigdy dotąd nie prezentowano, jak choćby szpice. Karele i łajki zrobiły wielką furorę na targach, bo są to mało znane psy i wokół nich często nagromadziło się wiele nieprawdziwych informacji, które można było samemu zweryfikować podczas pokazu. Na wybiegu można było pooglądać także wyżły, pointery, gończe, a nawet norowce. Prezentacje przygotowane przez osoby na co dzień zajmujące się szkoleniem psów, a także profesjonalnych podkładaczy cieszyły się sporym zainteresowaniem nie tylko dorosłych, ale także najmłodszych. Na targach swoją premierę miało także inne wydarzenie. Profesjonaliści z Polskiej Akademii Praktyków Biznesu, którzy na co dzień zajmują się budowaniem wizerunku różnych firm, pomagali nam, myśliwym, podpowiedzieć, jak w mediach społecznościowych i nie tylko pokazywać swoją pasję.
Targi Hubertus Expo odwiedziła także pewna mała dziewczynka, która potrzebowała pomocy. Walczy ze złośliwą chorobą, siatkówczakiem. Wielu myśliwych, kiedy tylko dowiedziało się, że potrzebne są środki na leczenie, postanowiło pomóc. Także nasza redakcja włączyła się w te działania i na scenie głównej Przemek przeprowadził kilka licytacji rzeczy ufundowanych przez wystawców, m.in. sklep kolba.pl, Lasy Państwowe, malarzy i twórców rękodzieła oraz inne osoby. Licytacje były naprawdę zacięte.
Zaczyna nam się tutaj już robić niezła rozgrywka. Mamy 1600 zł po raz pierwszy. 1600.
Na targach myśliwskich nie mogło zabraknąć także innego współzawodnictwa. Kolejną już drugą edycję miał konkurs budowy urządzeń łowieckich.
Trafiliśmy na bardzo ciekawe stanowisko, gdzie profesjonaliści będą uczyli nas, jak buduje się urządzenia łowieckie. Przypominam Wam, że my z Przemkiem również borykaliśmy się z budowaniem urządzenia. Wychodziło nam to różnie. Tutaj nauczymy się profesjonalnego działania w tym zakresie. Co prawda nie stoimy na samym stanowisku, jesteśmy troszeczkę wyżej, ale nie oznacza to, że na tych ludzi patrzymy z góry. Szanujemy pełen profesjonalizm ich działania.
Tak, tak, nauki nigdy za mało. Jarek, mówiąc o profesjonalistach, zdradził pewien sekret. Otóż okazało się, że każda z drużyn, która zdecydowała się wystąpić w konkursie, na co dzień takie urządzenia buduje w swoim łowisku. Zresztą widać to było na każdym stanowisku roboczym i szybkości oraz dokładności, z jaką powstawały zwyżki. Uczestnicy mieli 90 minut na wykonanie budowli, a uwinęli się z robotą znacznie szybciej. Pracę poszczególnych ekip oceniała komisja, w której znaleźli się profesjonaliści z firmy Ekosystem, produkującej jedyne w Polsce ambony z certyfikatem bezpieczeństwa. Nagrody, które otrzymali uczestnicy, ufundowały firmy Fiskars, Hitachi oraz Ekosystem. Podobało się Wam? Już za rok może to właśnie Wy wystartujecie w takim konkursie. Po ciężkiej pracy dobrze coś zjeść. A koło dobrego jedzenia zawsze kręci się jakiś głodny myśliwy. Tym razem to oczywiście wiceredaktor Jarek.
O, i tutaj mamy ciekawe stanowisko. Odbywa się jakieś gotowanie. Ludzi zainteresowanych co niemiara.
Tak? Ja myślę, że wszyscy czekają na degustację.
Ja chętnie... A dużo ludzi czeka na degustację.
Czekało, bo było warto. W końcu smakołyki z dziczyzny były przygotowywane przez koleżanki z klubu Dian pod bacznym okiem mistrza kuchni Krzysztofa Lechowskiego, który opowiadając o dzikich smakach tylko podkręcał apetyty wszystkim zgromadzonym. Ach, cóż za smaczne cuda znalazły się na tych talerzach. Atrakcje targowe mają za zadanie także bawić ucząc. No więc razem z kolegami z klubu wabiarzy drapieżników, Sławkiem Pawlikowskim i Staszkiem Krokiem, obecnym mistrzem Polski w wabieniu drapieżników, Przemek zorganizował konkurs Porozmawiaj z dziką kaczką. Zabawa była przednia i następnym razem za rok będzie na pewno tylko lepiej.
Oprócz amatorów na scenie swojej umiejętności wabiarskie prezentowali także koledzy z klubu Wabiarzy Jeleni. Obecni mistrzowie Europy, jak zwykle na wysokim poziomie, prezentowali swoje umiejętności okraszone komentarzem Nestora, kolegi Bogdana Michalaka. Jak na targi łowieckie przystało, zwiedzający mieli możliwość sprawdzenia swoich umiejętności strzeleckich na strzelnicy laserowej. Kolejnym stanowiskiem, gdzie można było spróbować swoich sił w celowaniu do makiety dzika, było stoisko zorganizowane przez Polskie Stowarzyszenie Myśliwych Łuczników. Choć wciąż nie możemy w Polsce polować z łukami, to coraz więcej kolegów czy koleżanek próbuje swych sił w tej odmianie łowiectwa poza granicami Polski. A patrząc na zainteresowanie stoiskiem, chętnych, by zostać kolejnym Robin Hoodem, na pewno nie zabraknie. Targi Hubertus Expo to idealne miejsce, by promować dziczyznę, pokazywać zwiedzającym, jak ją przyrządzać. Za tę robotę wziął się bardzo mocno Krzysztof Lechowski, który wraz z kucharzami z najlepszych restauracji podpowiadał gościom targów, jak nie zmarnować doskonałych walorów dzikiego mięsa. Jak widać, każda prezentacja kończyła się degustacją, która przyciągała tłumy zgłodniałych, a może smakoszy? Chyba jednak i jednych, i drugich. Na targach pojawiły się także inne tłumy. Tłumy dzieci z przedszkoli i szkół podstawowych z terenów Warszawy. Takie odwiedziny młodych osób szczególnie nas cieszą. Naszą redakcję, która wie, że edukacja łowiecka od najmłodszych lat to inwestycja w przyszłość i wychowywanie ludzi wrażliwych na los dzikiej przyrody. Doskonale rozumieją to także koleżanki z klubu Dian, które bardzo aktywnie uczestniczyły w oprowadzaniu naszych młodych przyjaciół po halach targowych. Wszędzie można było spotkać dzieci, które z zaciekawieniem oglądały trofea, słuchały muzyki łowieckiej, poznawały dzikie zwierzęta, brały udział w konkursach wiedzy o przyrodzie, rysowały, malowały, zadawały pytania i spędzały miło dzień w otoczeniu myśliwych i leśników. Na dużą uwagę zasługuje fakt, że to właśnie pani rzecznik prasowa Polskiego Związku Łowieckiego, Diana Piotrowska, postawiła sobie za cel edukować dzieci już od najmłodszych lat. Wszystkie materiały edukacyjne oraz stoisko Polskiego Związku Łowieckiego zbudowane tak, by najmłodsi mogli znaleźć tu dużo ciekawych rzeczy, powstały właśnie dzięki zaangażowaniu Diany. Oczywiście młodzież trafiła także na stoisko magazynu łowieckiego Darz Bór, gdzie tłum zwiedzających nie malał przez całe 3 dni targowe. Oczywiście bardzo Wam za to dziękujemy.
Ilość naszych widzów oraz osób zainteresowanych naszym programem, które przyszły się z nami spotkać, przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Na naszym stoisku mogliście spotkać całą naszą ekipę, nawet głos naszego programu, który jest chyba najbardziej tajemniczą osobą w naszej grupie. Oczywiście nie mogło zabraknąć tu także naszego samochodu, którym przemierzamy Polskę i nie tylko, a o który często pytacie, pisząc do nas maile. Nasze stoisko było także specjalnym studiem telewizyjnym, do którego zaprosiliśmy wielu ciekawych gości, rozmówców, a wszystkie materiały, które tam powstały, możecie znaleźć na naszym kanale YouTube.
Jak podobają się targi?
Przez 3 dni targowe mieliśmy możliwość poznania wielu z Was, wysłuchać Waszych opinii, sugestii. Przepraszamy, że nie z każdym udało nam się porozmawiać, nie dla każdego znaleźliśmy tyle czasu, by poznać Wasze oczekiwania lub zrobić sobie zdjęcie. Jesteście wspaniali i wiemy, że nam to wybaczycie. Przemek jako redaktor prowadzący miał całe ręce roboty rozdawaniem autografów i pozowaniem do zdjęć z wami, za co jest bardzo wdzięczny, bo to znaczy, że robimy dobrą robotę i naprawdę dobry program. Tłumy zwiedzających były także na innych stoiskach, jak na przykład przy ekspozycji broni i optyki, którą przywiozła firma MK Schuster. Przestronne, duże, zapewniające każdemu komfort oglądania, a także przymierzenia się do konkretnej jednostki robiło naprawdę pozytywne wrażenie. Warto podkreślić, że jednostki broni prezentowane na stojakach były bardzo piękne. Często ozdobione grawerunkami, w topowych wersjach drewna, dawały pogląd na możliwości, jakie stwarza zakup konkretnego modelu. Każdy, kto chciał, mógł bez problemu znaleźć taką wersję, która odpowiadałaby jego potrzebom. Oczywiście Przemek także chciał zobaczyć co nieco z tych ekspozycji, jednak w jego przypadku nie było to takie proste.
Na targach w Warszawie nie mam zbyt dużo czasu, bo prowadzę te targi, a w związku z tym, że jest dłuższa prezentacja, musiałem wdepnąć na stoiska naszych partnerów, aby zobaczyć, czy przywieźli tutaj coś ciekawego, być może nawet te nowości, które były zapowiadane w Norymberdze. Idę sprawdzić, czy jest tutaj ten Blaser F-16. Cześć Mati, miło Cię widzieć.
Cześć, witam.
2 tygodnie temu dopiero widzieliśmy się w Norymberdze, a Ty już w Polsce.
Tak. Tak.
I przywiozłeś tą F-16.
Tak, nowość jest, nowość jest.
Kurczę, no to jednak spełniłeś obietnicę.
Tak.
I powiedz, jak zainteresowanie tym modelem Polaków?
Bardzo duże zainteresowanie, bardzo duże. Ja jestem szczęśliwy tutaj na tych wystawach, że tak dużo ludzi się interesuje właśnie tą F-16. W ogóle coś innego jak F3. Rewelacyjna cena za super produkt.
No generalnie, wiesz co, widać, że Blaser naprawdę poważnie traktuje ten polski rynek Wchodzisz na targi, pierwsze co widzisz? Wielki baner Blasera. No nie, no ja jestem naprawdę też szczęśliwy, że mogłem cię kolejny raz spotkać. Wiesz, no 2 tygodnie i nowość w Polsce.
Tak.
Mistrzostwo świata. Ach, przepiękna broń. Mam nadzieję, że pozwolisz mi ją wypróbować na strzelnicy albo w łowisku.
Na pewno. Na pewno.
Dobra, trzymam za słowo, a wy będziecie mogli zobaczyć, co ta broń potrafi.
I nawet mamy okazję wypróbować na Blaser Cup, który będzie pod koniec maja. Na pewno przyjedziecie.
Tak, będziemy na Blaser Cup, ale wiesz co? Musiałbym chyba więcej potrenować, żeby wziąć w tym udział.
Ale możesz wypróbować.
Dobra, nie ma sprawy. Czuję się już zaproszony.
Opowiadając o targach Hubertus Expo, należy podkreślić, że są to targi bardzo ważne dla zagranicznych firm. Świadczy o tym choćby to, że na stoisku Mausera, Sauera, Blasera, RWS, Zeissa czy też Sig Sauera cały czas obecne były osoby z central tych firm odpowiadające za te konkretne marki. Polski klient staje się naprawdę ważny, a polski rynek jest dziś dla topowych producentów równie wymagający i atrakcyjny jak zachodni. A to, że właśnie ci przedstawiciele tych producentów są tu obecni, podkreśla dodatkowo rangę targów. Jak widzieliście, nowości z targów IWA już 2 tygodnie po premierze są dostępne w Polsce. Inni producenci, jak na przykład RWS, przywieźli ze sobą nie tylko nowości w postaci nowych rodzajów amunicji, ale także ekspozycje prosto z norymberskich targów.
Na targach w Warszawie mamy także broń krótką, pistolety Sig Sauera, ale to nie to chciałem tutaj sprawdzić, czy jest dostępne. 2 tygodnie temu byliśmy na IWie, a dzisiaj kolejna nowość wylądowała w Polsce. Hi Julian, how are you?
Cześć Julian, witaj. Jak się masz? Bardzo dobrze. A co u ciebie?
And you bring something to Poland from IWA?
Dziękuję. Czy przywiozłeś coś do Polski z targów IWA?
Directly from IWA, we introduced the Sauer 100 2 weeks ago in Nuremberg, and today we managed actually to get two of the rifles here the stock, coming directly from production.
Tak, dokładnie z targów IWA. Przywiozłem nowość, Sztucer Sauer 100. 2 tygodnie temu był pokazywany w Norymberdze, a teraz, no proszę, udało się przywieźć na te targi 2 egzemplarze.
So the first two rifles here in Poland, showing to the public our entry-level bolt actions
Jeszcze gorące. Tak, jeszcze parzą, prosto z linii produkcyjnej. Specjalnie na te targi przywiozłem te 2 egzemplarze, by pokazać polskiej publiczności nową linię sztucerów, której ceny będą zaczynać się od 4000 zł, czyli repetier ze stajni Sauera w doskonałej cenie.
will be sold for 4,000 zlotys starting price. So real new entry-level bolt action from Sauer with real quality, very good trigger, very smooth action, 3-position safety.
Bardzo dobra jakość, idealny spust, szybki, gładki ruch zamka, trójpozycyjny bezpiecznik, a więc wszystko to, co potrzebne w prostym, niezawodnym sztucerze do polowań.
So all you need for standard, very simple and reliable hunting gun.
Sądzisz, że to dobra propozycja dla polskich myśliwych?
You think it's a good proposal for Polish hunters?
Definitely, it's
Oczywiście. Dla myśliwego, który ma mniejszy budżet, ale nie chce straty jakości sprzętu, którym się posługuje, to idealne rozwiązanie.
for the hunter with a smaller budget, but who was not going to compromise in terms of quality. So you get the whole Sauer quality in terms of the smooth action, the good trigger, good magazine, and a full hammer forged barrel, just on a small price point.
Wszystkie podstawowe cechy marki Sauer, czyli doskonała lufa, dobry spust, dobry magazynek, gładki posuw zamka oraz pewność wykonania, znajdują się właśnie w tym sztucerze.
Okay. We can get it with wooden stock?
No dobra, a możemy go kupić także w
Yes, also with stock.
Oh yeah, it's
drewnianej osadzie?
Tak, jest także dostępna drewniana kolba. A tak właśnie widzę. Pięknie wykonana drewniana, olejowana kolba. Repetier dostępny jest w kalibrach zaczynając od 222, 223 aż do 300 Winchester Magnum. Dostępne są wszystkie popularne kalibry jak 9, 3, 30, 06, 308. Generalnie każdy kaliber, którego używają myśliwi w Polsce. Wszystko, czego potrzebuję. Dokładnie wszystko, czego potrzebujesz. Takich nowości na targach w Warszawie było znacznie więcej, jak choćby nowy Sauer 404 Carbon albo optyka Sig Sauera, czyli firmy, która dotąd głównie była znana z produkcji broni. Na targach znaleźć można było także broń, która nie jest jeszcze bardzo znana w Polsce, a znaleźliśmy ją na stoisku firmy Łowca. Firma ta kojarzyła nam się z ubraniami marek Jagdhund i X-Jagd, których na co dzień używa Przemek. Wykorzystując fakt, że Przemek był zajęty prowadzeniem targów, nasz wiceredaktor Jarek wcielił się w rolę klienta szukającego ciekawostek.
Postanowiłem skorzystać z zaproszenia Bogdana i odwiedziłem go na jego stoisku. Bogdanie, witam cię serdecznie.
Witam cię serdecznie, witam cię z bronią w ręku, ale gwarantuję, że jest rozładowany.
Dziękuję za zaproszenie. No, <laughs> no właśnie. Pochwal nam się, Bogdanie, co to za piękna broń?
To jest sztucer Titan 16.
Titan.
Titan 16, tak, austriackiej firmy Ressler Waffen Austria, który jest sztucerem dwutaktowym.
A co to znaczy dwutakt?
Dwutaktowym, czyli z angielskiego straight pull, ciągnie się prosto. To jest całe przeładowanie sztucera. W ten sposób się go przeładowuje. Jest nowa osada Thumb Hole, bardzo modna w ostatnich czasach, czyli można sobie w ten sposób złapać. I oczywiście jest, tak jak w większości sztucerów, w wszystkich sztucerach firmy Ressler Waffen Austria, wymienna lufa. Wymiana lufy trwa jakieś może 30 sekund, dla niewprawnego minutę.
Naprawdę?
Tak. Także polecam taki sztucer. Można sobie oczywiście, w standardzie jest magazynek 3-nabojowy, albo można sobie przedłużyć na magazynek 5-nabojowy. Naciskając dwa przyciski naraz, zwalnia się go i wymienia.
Takich ciekawostek można było znaleźć całą masę. Każdy wystawca do Warszawy przywiózł wszystko to, co miał najlepszego. Najlepszą broń, najlepsze akcesoria, najlepsze i najpiękniejsze sprzęty, które dodają naszej pasji specjalnego charakteru. Niestety kolejny odcinek naszego programu, podobnie jak targi Hubertus Expo 2016, dobiega końca. Ta impreza z nami ma zawsze dużo wspólnego, bo tylko na tych targach i tylko w naszym programie zawsze możecie zobaczyć doskonałą broń, idealną optykę, wspaniałe przygody, garść porad, wyśmienitą kuchnię łowiecką, sygnalistów, leśników, psy myśliwskie, sokolników, wabiarzy, trofea, diany, no i myśliwych, czyli prawdziwe łowiectwo. Darz bór!